No właśnie, stary czy nowy Yaris? Yaris zmienił się tak, że trudno uwierzyć, że to jest Toyota Yaris. Umówmy się, nowy Yaris z zewnątrz w niczym nie przypomina poprzednika. Ja wiem, że do poprzednika zdążyliśmy się przyzwyczaić, był oferowany no, chyba niemal dziesięć lat bez większych zmian. No jednak dziesięć lat w obecnej motoryzacji to jest szmat czasu. Wszystko się zmienia, samochody są coraz bardziej nowoczesne, mają na pokładach coraz więcej systemów bezpieczeństwa. To wszystko sprawia też, że te samochody lepiej się prowadzą. Znaczy może nie lepiej się prowadzą, dobrze, lepiej się prowadzą, ale też więcej wybaczają kierowcy, bo te wszystkie systemy, które mamy na pokładzie, sprawiają, że po prostu samochodem jeździ się przyjemniej, bezpieczniej, pewniej po prostu. I powiem Wam tak, Yaris nowy kontra Yaris stary. Ja zdecydowanie wybieram nowego. Wiem, że jest droższy. Jest droższy między innymi dlatego, że ma te wszystkie systemy bezpieczeństwa, których w starym Yarisie tak nie do końca były. Tutaj mamy nowoczesne auto z head-up displayem, z fajnymi multimediami. Znaczy wyglądają jak wyglądają, ale w końcu mają Apple CarPlay i Android Auto, więc to mi wystarcza. Fajne zegary, które w ogóle nie wyglądają jak Toyotowe. Samochód obiecuje z zewnątrz, że będzie miłym, e, miłym w prowadzeniu i on nie tylko, jak się okazuje, obiecuje z zewnątrz, ale on faktycznie jest miły w prowadzeniu. On zaskakuje, zaskakuje tym, bo jadę hybrydą, która nie jest jakimś demonem mocy, nie jest też demonem prędkości, ale w zupełności wystarcza do tego, żeby pobawić się na torze. A jak wystarcza do tego, żeby pobawić się na torze, to więcej nic nie trzeba. Ja wiem, że to nie jest samochód na tor i nigdy nie będzie to samochód na tor, ale tak, nowy Yaris zdecydowanie jest lepszy od poprzednika. Przejedźmy się teraz poprzednikiem, żebyśmy zobaczyli, jaka jest różnica. No, to na pewno już słyszycie. Ten dźwięk mówi wszystko. Siedzę, siedzę w starym Yarisie. W starym Yarisie, który prowadzi się jak nie wiem co, ale w porównaniu z nowym mam dużo więcej roboty. Koła dużo bardziej piszczą, co nie znaczy, że szybciej jadę, wręcz przeciwnie, jadę wolniej, ale cały czas Mam co robić. Zakręty, które nowym Yarisem przejeżdżałem sześćdziesiąt na godzinę, tutaj przy pięćdziesięciu na godzinę już słychać, że piszczą opony. Zupełnie inna pozycja za kierownicą, zupełnie inne wnętrze, do którego jesteśmy przyzwyczajeni już, bo umówmy się, ten model jest na rynku niemal od yy, dziesięciu lat. Ale ma też jedną rzecz, która, yy, której nie ma w, yy, właściwie, no której nie ma w nowym Yarisie, czyli ten dźwięk. W nowym Yarisie już tego dźwięku nie ma. Ło! I powiem wam, no, lata to jak mokra szmata po kuchni, od, od boku do boku. Ciężko utrzymać się temu samochodowi w zakręcie, ale to nie jest samochód stworzony do takiej jazdy. Ja przynajmniej mam okazję, żeby porównać w ekstremalnych, jak na Yarisa, warunkach e, własności jezdne e, starego i nowego Yarisa i powiem wam tak, postęp jest gigantyczny. E, nie chodzi tylko i wyłącznie o wygląd, bo nowy Yaris wygląda mega, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Stary, zdążyliśmy się do niego przyzwyczaić, ma swoje lata, wygląda tak jak po prostu Yaris. Multimedia dawno odstają od konkurencji. E, pozycja za kierownicą. Jeśli ktoś lubi siedzieć wysoko, super. Jeśli ktoś nie lubi siedzieć wysoko, to nie spodoba mu się. E, hałas jednostki napędowej, a właściwie układu napędowego. Wow. Mamy cały czas, jeśli wciskamy pedał gazu. Power meter tak zwany jest cały czas na samym końcu. A ja w zakrętach latam od boku do boku, bo po prostu mnie wynosi. To nie jest samochód do takiej jazdy, nigdy nie był. Ale cóż, rozumiem osoby, które zdecydują się na starego Yarisa, bo będzie dostępny teraz jako Yaris Classic w mega cenie i pewnie wymiecie konkurencję, jeśli chodzi o sprzedaż małych, małych miejskich samochodów. Ale nowy jest super. Nowy ma zupełnie inny układ napędowy, który jest pozbawiony tej wady. Ma bardzo fajnie zestrojone zawieszenie. Nie jest to prawda, co jeszcze jest to, nie jest to jeszcze co prawda poziom Volkswagena Polo, bo miałem wrażenie, że w Volkswagenie Polo e, było po prostu przyjemniej. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś nie planuje jeździć tym samochodem na torze, a raczej nikt nie planuje jeździć tym samochodem na torze, to on też sprawdzi się jako taki osiołek do dojeżdżania do pracy, do jazdy po mieście, czasami nawet w dłuższej trasie. Super. Daje radę, zużywa niewielkiej ilości paliwa. Nie jest to samochód na tor, nigdy nie był, zwłaszcza w tej wersji.
Ale jeśli ktoś będzie szukał taniego, oszczędnego samochodu, to Yaris w wersji Classic, który będzie cały czas oferowany i będzie tańszy od nowego Yarisa, nie będzie takim złym wyborem. Jednak ja wybrałbym nowego Yarisa, bo różnica pomiędzy jednym a drugim samochodem to przepaść prawdziwa. Więc tak, zdecydowanie stary Yaris nie, nowy tak. Dziękuję.